Panie profesorze, chodziliśmy do Polskiego Towarzystwa Higieny Psychicznej na Targowej. Czy to było mieszkanie, taki nie pamiętam, czy to było mieszkanie pana profesora Kazimierza Dąbrowskiego?
Jestem człowiekiem już któregoś pokolenia, które kontynuuje ideę na poziomie myśli i działania profesora Kazimierza Dąbrowskiego, twórcę. Jestem profesorem filozofii prawa i nauk społecznych, humanistycznych. Według mnie najlepszej teorii na świecie, dezintegracji pozytywnej, która mówi na temat, kim jest człowiek, kim jest społeczeństwo i to, co to jest cywilizacja i kultura. Za swoje zasługi Kazimierz Dąbrowski, z tego co wiem, między innymi dostał mieszkanie na Pradze, gdzie ja jako po profesorze Hołyście wiele lat sprawowałem funkcję prezesa Polskiego Towarzystwa Higieny Psychicznej, oddział warszawski. I tam przychodziłem. Jeżeli chodzi o moje dokonanie, które wiązało się z osobą pana profesora Kazimierza Dąbrowskiego, to była działalność społeczna na Pradze. Praga to jest dzielnica, gdzie przestępczość dziedziczy się od 9-10 pokolenia. Dzisiaj Praga zmieniła swoją architekturę, bo tacy znawcy od przestrzeni terytorialnej, a także od architektury krajobrazu wyobrazili sobie, że jeżeli wybudują galerię, poprawią i zrewitalizują stare obiekty, to przegonią przestępczość, która się wyprowadzi. No ten bełkot intelektualny doprowadził do tego, że ta przestępczość coraz bardziej się schowała w kamienicach Starej Pragi i funkcjonuje do dzisiaj. Można pójść dzisiaj na Targową, na Ząbkowską i jeżeli ktoś nie pochodzi z tamtej stron, to może o 17 stracić uzębienie górne i dolne do dzisiaj. Ja jako bywalec, który oddałem kilka lat swojej pracy na rzecz Pragi, byłem osobą znaną. Stworzyłem 3 domy terapeutyczne.
Czyli po zębach pan nie dostał.
Ja po zębach nie dostałem, ale wcale się nie dziwiłem, że ci młodzi ludzie wychodzą po 17, jak jest szaro, ponieważ gdzieś muszą wyjść. Przestrzeń terytorialna to jest przestrzeń spędzania czasu wolnego. Każdy z nas ma przestrzeń terytorialną, tylko ze względu na swój status on ją określa. Czy to jest podwórko, czy to jest studnia, czy to jest stara kamienica, czy to jest własny gabinet, czy to jest klub filatelistyczny, prawda, tańca, czy czegokolwiek, czy kaplica, prawda, gdzie może spotykać się z młodzieżą, prawda, swoją, która na zasadzie agapy także doznaje świata wartości. W związku z tym wartości niedostosowanego To jest to samo, co wartości osoby wyższego statusu, tylko inne wartości. Wartości rządzące się zupełnie innymi elementami. Ale nawiążę do tych domów terapeutycznych. Zrobiłem taki projekt autorski, Family Teaching Project, czyli rodzinne domy terapeutyczne, ponieważ jako pedagog także od lat występuję przeciwko instytucjonalizacji życia społecznego. Oczywiście żyjemy w zorganizowanych strukturach i wiem, że społeczeństwo wymaga bytów zorganizowanych, ale nie można naprawiać rzeczywistości od budowania instytucji. To jest ostatnie ogniwo, które na poziomie myślenia powinno tworzyć rozwiązania systemowe i modelowe, patrz instytucja. Najpierw trzeba zaczynać od tak zwanego odkrywania i tworzenia czegoś, co należy ubierać w kategorię nowego interakcjonizmu, nowej rzeczywistości świata wartości i dopiero przyodziewać szaty modelu instytucji systemu. Ja zrobiłem 3 domy terapeutyczne, gdzie jako rektor wtedy pełniłem funkcję później aż 16 lat rektora Wyższej Szkoły Gospodarowania Nieruchomościami, siedzibą na Karowej w Warszawie. Na początku nawet moja szkoła miała 2 oddziały w Gdańsku i w Białymstoku przez lata. Funkcjonowałem 16 lat. Później niestety z przyczyn ekonomicznych właścicieli, którzy rozkradli środki finansowe, szkoła musiała przestać istnieć, a miała daleką przyszłość, bo do dzisiaj nie ma kierunku, który by scalał wycenę, obrót, architekturę, prawda, urbanistykę, wszystko, co wiąże się z nieruchomościami. Ale miałem w tej szkole w Warszawie małżeństwo, którzy byli mistrzami czarnego pasa w walkach kalaki, to jest filozofia Dalekiego Wschodu, walki odmiana judo polegająca na samoobronie. Czyli ubieramy się w białą kieckę, czyli kimono, białe portki i góra też biała, przepijamy pasem białym i mamy kijek. I atakujemy i się bronimy. Nie możemy zadać ciosu, ale nie możemy też otrzymać cios. Na tym polega sztuka walki, że mamy do czynienia z jednią psychoduchową człowieka, organizujemy ciało wraz z światem psychicznym, duchowym i społecznym, żebyśmy stali się plasteliną, gumą, Organizmem tak żywotnym, żeby unikać bodźców negatywnych, a promieniować bodźcami pozytywnymi jako osoba, która potrafi triumfować, nie zadając agresji i przemocy. I proszę sobie wyobrazić, że te domy oczywiście konkurowały z ogniskami wychowawczymi, zakładami poprawczymi, wychowawczymi i wyjednałem na poziomie porozumienia sądowego w Warszawie, że za zgodą rodziców dziecko zamiast iść do instytucji mogło iść do takiego domu terapeutycznego. W tych trzech domach, prawda, terapeutycznych odbywały się po szkole, z którym kadra takiego domu współpracowała, że po szkole oczywiście szedł na cały dzień do tego domu terapeutycznego. Później ten dom terapeutyczny z przyczyn naturalnych, o czym powiem, redukował się, ponieważ dom to nie jest poczekalnia, dom to nie jest instytucja przejściowa, dom to nie jest żaden przytułek, dom to jest jedno z najwspanialszych miejsc dla człowieka, ponieważ dom to jest identyfikacja z najbliższymi osobami. Matka, ojciec, rodzeństwo, dzieci i tam człowiek doświadcza miłości, najwyższej sfery przeżyć emocjonalno-duchowej i proponuje nową jakość życia w postaci miłości. I tak były zorganizowane te domy, ponieważ później te domy przerodziły się, że wychowawcy, których w takich domach było kilkoro, przejmowali poszczególne osoby za zgodą rodziców do własnego domu. Ja na marginesie chcę powiedzieć, że równolegle pracowałem na Uniwersytecie Warszawskim i wyjeżdżałem do Białegostoku, do prywatnego kolegium nauczycielskiego resocjalizacji, rewalidacji nauczycielskiego, prywatne, ale z uprawnieniami państwowymi. Wtedy Akademia, wtedy Uniwersytet Warszawski był Instytut Profilaktyki, prawda, Akademia APS, Akademia Pedagogiki Specjalnej i Szkoła z Gdańska miały te trzy uczelnie patronat na kierunku praca, prawda, z osobami niepełnosprawnymi, z niedostosowanymi i tymi, którzy wymagają wychowania fizycznego. I tam także się skontaktowałem z nauczycielem, który później uczył u mnie na Politechnice, doktor Gabryszewski, do dzisiaj pamiętam. I na Politechnice Białostockiej, jak jeździłem, Byłem pomocniczym promotorem w opracowaniu projektu architektonicznego domów terapeutycznych, ponieważ bardzo mi się spodobał tych pomysł domów terapeutycznych, bo dom był dwupiętrowy, czy taki dwukondygnacyjny. Na dole była rodzina pokoleniowa, a na górze szedł ten wychowanek, miał swój pokój, dwa pokoje i drugi pokój był pokojem dla rodziców, którzy go nie chcieli, albo matka była prostytutką, ojciec recydywistą, albo w ogóle nie miał rodziców i on czekał na tych, którzy byli jego naturalnymi opiekunami, albo na tych, którzy obdarzali go miłością, czyli ludzi z zewnątrz jako swoich nauczycieli. On budował pod patronatem nauczyciela i osoby, która miała swoją rodzinę, budował przyszłość swojej rodziny na zasadzie kontaktów z naturalnym środowiskiem patologicznych rodziców i przyjaciół. Nie można nigdy człowieka odcinać od żywej tkanki rodzinnej, ale trzeba stworzyć mu rodzinę alternatywną, która by pozwoliła się spotykać z rodzicami naturalnymi, kochać ich, bądź wpływać na nich, by przestali być tym negatywnym wzorem odniesienia, tylko pozytywnym wzorem odniesienia. Kończąc, chcę powiedzieć, że kupowałem im kalesony, majtki i tenisówki, bo nie mieli w co się ubierać. I w Paryżu na Mistrzostwach Świata w kategoriach walki kalaki odpowiedniego wieku, trzech, dwie garbate prostytutki, które nie są prostytutkami już, i jeden chłopak zdobyli Mistrzostwo Świata. Chcę przez to powiedzieć, że każdy człowiek jest wartością, każdy człowiek jest święty i każdy powinien sięgać do różnej myśli, w tym personalizmu chrześcijańskiego, żeby tworzyć system na bazie wartości.
A zadam pytanie, panie profesorze, o te 9 pokoleń, bo pan wspominał o tych 9 pokoleniach, że to dzieciaki na Pradze.
Na Pradze.
Bo ja czasem bywam na Pradze, bo mnie proszą ludzie, żebym nagrywał im filmy niebezpieczne miejsca na Pradze, czyli Targowa, Brzeska, Ząbkowska, czyli ten trójkąt słynny.
Brzeska, Ząbkowska.
W tej chwili na Brzeskiej się praktycznie nic nie dzieje, bo są zamurowane te kamienice.
Ale dworzec dawny, prawda, został zrewitalizowany, browar został zrewitalizowany, galerię wybudowano i zrobiono tak zwaną maskotkę, natomiast w środku nadal żyje to, co żyło przez 9 pokoleń.
Tak.
I temu się nie podaje ręki i nie rozwiązuje się problemu społecznego. Do dzisiaj. Bo 3 domy terapeutyczne to jest rzucenie pereł przed wieprze. To jest pokazanie tylko drogi postępowania. My nie możemy dzisiaj rozwiązywać problemów społecznych poprzez instytucjonalizację. My musimy dzisiaj sięgać do natury człowieka i pytać każdego o przyrodzone jego prawa i pewne możliwości życia zgodnie z jego naturą.
Czy pan by chciał, panie redaktorze, całe życie być w instytucji zamkniętej bądź półotwartej? Czy pan by chciał być w relacjach interpersonalnych opartych na wysokich emocjach i uczuciach?
Wczoraj jechałem pociągiem, jak przyjechałem do Warszawy i siedziały dwie panie, było bardzo ciepło w pociągu, bo była klimatyzacja wyłączona i panie mówią: Boże, jak ja bym nie mogła być 30 na przykład lat albo dożywocie spędzić w takiej małej przestrzeni. Panie po prostu strasznie przeżywały tą sytuację, że mogą być w tak małej, klaustrofobicznej przestrzeni. Ale przecież wiemy dobrze, że te instytucje dzięki temu one się same się żywią. Przecież te domy dziecka, te wszystkie ośrodki, no tam są generowane olbrzymie pieniądze i masę ludzi z tego generalnie korzysta.
I trzeba pamiętać, że społeczeństwo jest bytem zorganizowanym.
Finansowo.
Trzeba zawsze pamiętać, że w każdym bycie zorganizowanym podstawowa potrzeba to jest skuteczność. Każdy pedagog wie, że skuteczność to jest koherencja. Koherencja, żeby można było mówić o wysokim stopniu skuteczności, a później po wykonaniu tego systemu czy instytucji efektywność, to trzeba pamiętać, że musi być alternatywa. Jeżeli nie ma alternatyw, tylko jest monopol, to tam nie ma możliwości żadnej skuteczności. Co to jest alternatywa? To jest wybór. Dlaczego wybór jest ważny? Bo podstawową jedną z właściwości, żeby człowiek był osobą, odsyłam do książki naszego świętego Jana Pawła II, prawda, teraźniejszość,
Osoba i czyn.
osoba i czyn, ale także, o, to przypomnę sobie, ale osoba i czyn, prawda, także to jest element wolnej woli i wolności emocjonalnej. Człowiek nie może zgubić wyboru i nie może zgubić rozszerzenia prawa decydowania o sobie. Natomiast jeżeli my się podporządkowujemy nakazom, sterowaniu zewnętrznemu, ktoś za nas decyduje do domu dziecka, do instytucji, a nie ja wybieram opiekuna czy opiekunów, czy wybieram szkołę, do której chcę iść, to mamy do czynienia nadal z człowiekiem, a nie kształtowaniem osoby, która staje się autonomiczna i podmiotowa. W związku z tym trzeba tworzyć system, bo to jest zbyt złożone. Tylko trzeba pamiętać, że w tym systemie musi być różnorodność, wielość, odmienność i inność. Nie można wszystkich traktować, że każdy zabójca to jest ten sam typ zwyrodnialca i powinien, prawda, wisieć na szubienicy albo dostać dożywocie. Trzeba rozróżniać czyn i osobę.
Czyn trzeba potępić, a osobę z osobą trzeba pracować, żeby nie dopuszczał się epizod, żeby tylko ten czyn był epizodem negatywnym. Natomiast tworząc jednorodny system, my każdy czyn zrównujemy z osobą i traktujemy na poziomie instrumentalnym, przedmiotowym człowieka, nie dając jemu szansy bycia innym.